Moda. Japończycy tak bardzo kochają cycki, że je noszą. Któż nie kocha Japonii? Efektywność w pracy, dziwne gry wideo, wyśmienite sushi i niesamowite, a często dziwne kreskówki. Do tej listy należy teraz dopisać nową modę pojawiającą się na horyzoncie. Mokre cycki 2D. I nie mówimy tu o jakimś anime, tego mieliśmy aż nadto przez ostatnie lata. Tym razem mówimy o cycuszkach na koszulkach. Z informacji, jakie posiadamy, wynika, że niedługo w sklepach zagoszczą koszulki z nadrukowanymi mokrymi cycuszkami. Pozwólcie, że powtórzę. Nadrukowanymi, mokrymi cyckami 2D. A jeśli te wam się nie podobają, co powiecie na okienko z cycuszkiem? Z jakiegoś dziwnego powodu dostępne są też męskie rozmiary. No to jak, zbieracie już pieniądze i szukacie sklepów internetowych, które sprzedają te koszulki? Przyznajcie się, kto z was chciałby mieć taką koszulkę lub widzieć na ulicach kobiety je noszące.